Mieliśmy odmienne zdanie i była dosłownie kłótnia w samolocie.
Naprawdę?
Tak.
Było blisko nie nagrania klipu.
Ty, Blanka, chyba pierwszy raz śpiewasz po polsku.
Pierwszy raz.
Jak ci z tym? Dobrze, zaczynamy. Gotowi.
Kto wie?
Dzisiaj w studiu RMF MAXX duet, którego nikt się nie spodziewał, ale każdy potrzebował, <laughs> czyli Blanka i Malik Montana. Cześć, dzień dobry.
Hej!
Słuchajcie, zacznijmy od tego, że powiedzcie mi proszę, jak to się stało, że w ogóle dwójka przyjaciół postanowiła zrobić wspólny utwór?
Jak do tego doszło?
Myślę, że takie naturalne następstwo, jak się z kimś trochę czasu spędza
Mhm. Okej.
I robimy oboje muzykę.
Mhm.
i się poznaje zajawki drugiej osoby i jakieś tam są wspólne mianowniki, to myślę, że naturalnym następstwem jest utwór po prostu.
Okej. Mhm.
Zgadzam się w 100%.
<laughs> Dobrze. Wasz wspólny pierwszy nowy utwór Wracam jest takim trochę, no można powiedzieć, taką romantyczną piosenką.
Czy ja wiem?
Toksyczną.
No właśnie o takiej skomplikowanej relacji, prawda?
Tak.
Nie zgadzam się z tą romantyczną, ale no
Nie
Romantyczną, no
myślę,
jest romantyczna, nie mów, że nie.
taką... No
mi się wydaje, że
Ja się
Blanka
to taki...
zgadzam.
mówi, że wraca, odchodzi i wraca.
Ja się zgadzam, że jest romantyczna, tylko jest chora.
To jest romantyczne?
To jest chora relacja, ale...
Takie, to jest taka skomplikowana relacja, no.
No i nie powiem, że nie jest romantyczna. Jest romantyczna.
No słuchajcie, o skomplikowanej relacji chciałam się zapytać, czy byliście kiedyś w takiej relacji, albo czy ten utwór jest inspirowany jakimiś waszymi takimi życiowymi doznaniami?
Ja myślę, że każdy numer, który piszemy generalnie dla nas jest inspirowany naszymi emocjami, sytuacjami i tak dalej, więc tak.
Mhm. Mhm. A czy wasza przyjaźń, wasza relacja też jest taka burzliwa, jak ta, którą opisujecie w utworze?
Myślę, że często się sprzeczamy,
Tak.
Często się...
no i dochodzi do takich właśnie dziwnych zgrzytów, jak chociażby w drodze do Ameryki, jak lecieliśmy, to też jakąś totalną głupotę, jakieś tam mieliśmy odmienne zdanie i była dosłownie kłótnia w samolocie.
No. Naprawdę?
Tak.
Było blisko nie nagrania klipu.
No.
O kurczę, czyli aż tak, czyli jest wrze, to dobrze. To właśnie, bo chciałam się zapytać, jak wam się razem pracowało, bo nieraz jak się ma bliższe, jakby trudniej jest się pracować z bliskimi nam osobami niż z obcymi, więc jak to było u was?
Prawda.
Było ciężko?
Zgadzam się.
Mhm.
Ja nie mam czegoś takiego.
Okej.
Myślę, że to jakby
Ja mam.
kwestia tego, że po prostu uchwycić moment i sytuację, jeśli chodzi o muzykę w moim przypadku, więc jakby tego, czy z kimś trudniej, czy nie, to myślę, że to jest po prostu sytuacja i moment i złapanie, że tak powiem, tak jak zdjęcie kadru i tyle.
Mhm. Mhm. To czy u was tak od razu zaklikało, jeżeli chodzi o ten utwór, czy jednak pracowaliście nad tym tak, dyskutowaliście?
Jedna sesja była tak naprawdę,
Okej.
Szybko.
więc to też pojęcie względne szybko, nie szybko, bo czasami utwór jesteśmy w stanie zrobić, nie wiem, w godzinę, a czasami to trwa 8 godzin, więc jakby to też zależy, kto jak pracuje, co nie?
Mhm. No tak.
Ale wydaje mi się, że dosyć sprawnie poszło z tym utworem.
I największym problemem było przekonanie Blanki, żeby nagrała po polsku. To było
Tak.
No właśnie, bo ty, Blanka, chyba pierwszy raz <coughs> śpiewasz po polsku.
najtrudniejszym wyzwaniem.
Jak ci z tym?
Pierwszy raz. I ja się zawsze zarzekałam, że nigdy tego nie zrobię.
Mhm.
Przynajmniej nie chciałam tego robić.
Mhm.
Natomiast dostałam utwór, beat od Malika i wpadłam do studia, żeby spróbować coś z tym zrobić. I pamiętam, że weszłam do studia i byłam totalnie przekonana, że robimy to po angielsku. Przynajmniej ja będę śpiewała po angielsku, jeśli w ogóle.
Mhm.
No i pamiętam, że siedziała cała ekipa Malika z poważnymi minami i mówią do mnie: słuchaj, musimy z tobą porozmawiać poważnie.
Okej.
Ja miałam takie, o co chodzi?
<chuckles>
I wtedy dowiedziałam się, że chcą mnie namówić na to, żebym zaśpiewała po polsku. No i here we are.
Dałaś się przekonać.
Dałam się przekonać, ale nie było łatwo.
Mhm. <chuckles>
Walczyłam.
Mi się po prostu wydaje, że wiesz, jakby jeśli oboje komunikujemy się i porozumiewamy w języku polskim, tak, no to nasz utwór też powinien być po prostu taki, wiesz, o co mi chodzi, na naturalnej, że tak powiem, płaszczyźnie.
Mhm. Okej.
I teraz jak dochodzi do sytuacji, w której ja bym rapował po polsku, a Blanka po angielsku, to wydawało mi się to takie, wiesz, niespójne do końca, więc
Ja uważam, że też to mogłoby być cool, why not?
Następny, słuchajcie. Następny spróbujcie dwujęzycznie. <chuckles> <chuckles> Już wiem w takim razie, co robiliście w Stanach, co robiliście w Nowym Jorku.
Na razie wracam.
Teledysk.
Aha.
Teledysk był tam nagrywany, to w takim razie jak wam się pracowało? W ogóle mieliście taką samą wizję na teledysk, czy tutaj też wasza?
nasza wizja była.
Mhm.
I taka sama.
Tak.
Taka sama?
Wiesz, jakby mi ten utwór, jeśli chodzi o stronę muzyczną, czyli podkład i tak dalej, to od razu się skojarzyło takie południowoamerykański vibe i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I stwierdziłem, że żeby jakby, no bo utwór też niby jest romantyczny, ale nie jest do końca jakby takim, wiesz, klisze
Miłosny.
No tak, to prawda.
Tak.
odtworzeniem tego, co, wiesz, jakby ludzie by się mogli spodziewać pod hasłem Blanka Malik romantyczny utwór, wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. Tak, no tak, no tak.
Tak.
Więc jakby też chciałem odbić od tego takiego, ja to nazywam bollywoodzki look, wiesz, że kwiaty, para miłosna, skacząca, tańcząca.
O nie, no.
I wydawało mi się po prostu w tamtym momencie, że ten miejski look, urban, czyli Nowy Jork będzie najbardziej, że tak powiem, adekwatnym miejscem do tego. Tym bardziej, że tam masz też takie te południowoamerykańskie dzielnice, co nie?
Tak, ja pamiętam, że wysłałeś mi i powiedziałeś mi, że fajnie by było zrobić ten fire hydrant. Pamiętasz?
No to było od razu.
Ty to wpadłeś na to, przyznaję. Ale pamiętam, że ja powiedziałam, chciałeś to zrobić w dzień, pamiętasz?
Mhm.
I ja pamiętam, że jak od razu słyszałam o tym, że będzie ten fire hydrant otwarty i będzie leciała z niego woda, od razu mi się skojarzyły mi się sceny z Lose My Breath, Destiny's Child, jak jest taka mokry taki asfalt i tak dalej.
Aha.
Pamiętam, że wysłałam screeny tego Malikowi i ekipie i oni powiedzieli: nie, ale będziemy to kręcić w dzień. Tak się ułożyło, że akurat nastała noc, jak to kręciliśmy, i wyszło tak, jak chciałam.
Mhm.
Ha, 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 ha.
Przeznaczenie. <chuckles>
<laughs>
Wiesz co, to też było fun fact taki, że no, przy klipie różne sytuacje się dzieją, wiesz, czasami coś się spóźnia, opóźnia itp.
Mhm, no tak.
I tak jak Blanka właśnie mówiła, że zamysł był taki, żeby to skręcić w ciągu dnia i tak się ułożyło, że chłopak, który miał klucz od tego hydrantu, bo pojechaliśmy na Dzielnicę Dyckman
Ale czasem jest na lepsze to wychodzi. Tak.
Okej.
i no to jest puertorykańska dzielnica głównie i jakby czekaliśmy około 2 czy 3 godzin, żeby ktoś przyszedł z tym kluczem do hydrantu, bo tam są takie klucze, którymi, wiesz, jakby tak jakby taki kap, że nakładasz na górę i odkręcasz to po prostu, wiesz.
Mhm. Okej.
I czekaliśmy na to 3 godziny, bo to w ogóle jakby, no nielegalne jest do końca, żeby to robić,
Mhm.
No nawet nie do końca, <laughs> tylko po prostu jest nielegalne, żeby to otwierać.
więc udało nam się to jakby, wiesz, przez znajomych znajomych i tak dalej, że jakiś chłopak na rowerze w ogóle jechał, to jakiś nastolatek i cała ekipa filmowa, plan, wszyscy czekają na chłopaka 14-letniego, który na rowerze
Jezu, Jezu.
<laughs>
dowoził nam klucz, wyobraź sobie, więc to też była taka sytuacja, w której, wiesz, myśleliśmy, kurde, może się nie uda i tak dalej.
Ale było warto. Tak.
I to jakby dla mnie, jak ja usłyszałem ten numer, że tak powiem, po miksie wstępnym, mówię, ten hydrant z wodą musi być, wiesz, jakby
Tak. Tak.
Okej.
No on zrobił
Mhm.
trochę taki musicalowy look, wiesz, jak z tych filmów takich tanecznych i tak dalej, co nie?
całą robotę tak naprawdę. Mhm.
Mhm.
A tym bardziej, że Blanka jakby, wiesz, tańczy i to wszystko jakby klimatycznie
Yeah.
To wszystko siadło.
pasowywało się, co nie?
No. A wracając jeszcze do utworu, jak w takim razie wyglądał taki proces twórczy? Pracowaliście od początku do końca razem? Czy każdy gdzieś tam nad
Tak.
Razem.
swoją częścią razem?
Wszystko razem.
Razem w studiu.
Mhm.
Jedna sesja.
Mhm.
Jedna wspólna sesja. No to Blanka, jakbyś jednym słowem miała opisać współpracę z Malikiem?
Tak.
Jedno słowo.
Ekscytująca.
Malik, współpracę z Blanką jednym słowem? <laughs>
Kreatywna.
Kreatywne. W ogóle, bo ty, Malik, nie masz tak dużo współprac z kobietami, w sensie wspólnych utworów.
O.
Czy otwierasz się teraz na takie współpracę, czy to był raczej taki wyjątek?
Wiesz co, ja teraz jakby odpowiem wprost. Dla mnie żeński rynek muzyczny w Polsce po prostu jest mega słaby, jak mam być szczery.
No. Mhm.
Jest bardzo mało wokalistek, z którymi jakby ja w ogóle czułbym jakąś taką nić porozumienia. Wiesz, o co mi chodzi? Jakby abstrahując od tego, że się dogadujemy z Blanką, to też jakby, wiesz, no wydaje mi się, że ja jako raper jedyny w Polsce jakoś tam międzynarodowo staram się kiełkować i pracować, Blanka to samo. I to jest jakby taki wspólny mianownik, wiesz, że to nie jest klip i piosenka, który brzmi jak Grażyna i Janusz na wakacjach, tylko
Tak.
Okej. Mhm.
jak Malik i Blanka w Nowym Jorku. Czaisz, o co chodzi?
Mhm.
I myślę, że ciężko by było mi tego typu symbiozę stworzyć z inną wokalistką w Polsce, jak mam być szczery.
Tak.
Ja też jakby, wiesz, po tylu latach pracy różne miałem propozycje współprac z jakimiś tam dziewczynami i tak dalej i zazwyczaj po prostu odmawiałem tego, bo no wiesz, jakby mam ten luksus po tylu latach, że sobie mogę wybierać samemu, z kim pracuję i nie muszę nic stworzyć pod koniunkturalną masę, więc jakby to też jest dla mnie bardzo istotne, że mimo tego, że jest to utwór bardziej melodyjny i taki o tematyce niecodziennej przeze mnie poruszaną, to nadal jakby, wiesz, jest to urbanowe, jest to cool i wiesz, i jakby no Blanka jest cool, mordo.
Mhm.
Yeah.
<laughs> No tak, jest to takie wasze.
Stop touching me, bro.
<laughs> Stop touching me, bro.
No.
Uwaga, biją się. Dobra, no to nawiązując jeszcze do tytułu waszego nowego utworu, czyli Wracam, czy jest jakiś taki moment w waszej karierze muzycznej, do którego najchętniej wracacie myślami?
Tak.
Dawaj, Blanka, zaczynaj. <laughs>
<laughs> Wydaje mi się, że dla mnie to był moment, w którym wydałam solo.
Mhm.
Zdecydowanie. Wtedy się wszystko zaczęło.
Początek, nie? Mhm.
Mhm, totalnie tak.
A dla ciebie, Malik?
Ja nie mam takiego momentu, bo jakby przez czas, w którym już jakby jestem w muzyce, no nie, nie mam czegoś takiego, nauczyłem się to, że kariera muzyczna jest jakby, wiesz, góra, dół, góra, dół i tak dalej. I jakby umiejętność tego, że potrafisz się na tej fali cały czas przemieszczać, to jest właściwie największym wyzwaniem. Dla mnie osobiście nie sztuką jest być na numerze 1 przez pół roku, tylko utrzymać się w sensownym miejscu przez 10 lat.
Tak. True.
I wiesz, jakby mam różne wspomnienia ze swoją karierą muzyczną. Czasem byłem najbardziej hejtowaną postacią w polskim show biznesie, potem byłem najbardziej, wiesz, lubianym
Same.
Mhm.
gościem i myślę, że to też wszystko całą moją drogę i proces definiuje. Ja jestem osobiście fanem ludzi i karier, jak patrzę na innych, w których rzeczywiście jest jakaś wyrazistość, że jesteś w stanie pokazać u tego gościa ten proces cały, przez który przychodził. To, że ten gościu przez 10 lat pokazywał się w różnych odsłonach, miał różne momenty i jest jakby taki, wiesz, jako człowiek po prostu namacalny.
Mhm.
Pause, wiesz, że widzisz gościa i mówisz sobie, on naprawdę jest gościem, którego widzisz, a nie jakimś po prostu produktem stworzonym, wiesz, i to jest dla mnie istotne pod koniec dnia.
No tak, wytworem, no.
Word.
I nie mam czegoś takiego, żebym powiedział teraz, o, to był mój najlepszy moment, bo nawet z tych jakby najgorszych chwil staram się wyciągnąć coś, co będzie mnie rozwijać na dalszej mojej drodze.
Okej. Mhm, jasne.
Tak.
Miało to sens?
Totalnie.
Tutaj.
Bardzo mi się podobało.
<laughs> To prawda.
To było piękne.
No to teraz ja oddaję wam antenę i chciałabym was poprosić, żebyście zaprosili naszych słuchaczy do premiery waszego nowego wspólnego utworu.
Oła. You ready?
We you, we you.
Tu Blanka i...
Ja się nie będę przedstawiać, bo mam tak charakterystyczny głos, że i tak każdy mnie pozna.
Tu Blanka i Malik, słuchajcie, przed wami najnowszy numer, nasz wspólny Wracam.
Czekam.
Ale zadzwonisz albo napiszesz SMS-a.
Hity na maksa. RMF MAXX. Hity na maksa.